Witaj, podróżniku w czasie i legendach. Dziś zanurzymy się w jedną z najbardziej fascynujących historii mitologii słowiańskiej, pełną tajemnic, mocy i głębokiego znaczenia. Poznaj Roda, boga stworzenia, pierwotnego strażnika ludzkiego przeznaczenia. Ta opowieść to nie tylko historia początku wszechświata, ale także tego, jak boskie dłonie utkały nici ludzkiego losu. Jeśli kochasz mity, które zgłębiają istotę istnienia, jesteś we właściwym miejscu. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, spokojnie, czeka tu na ciebie jeszcze wiele epickich historii. Zaczynajmy. Narodziny pustki i wstąpienie Roda. Na początku, zanim istniało cokolwiek, był tylko bezkres. Absolutna cisza, nieskończona ciemność, w której nawet czas i przestrzeń nie miały formy. Był to pierwotny chaos, nieskończoność bez granic, bez życia, bez światła, bez dźwięku. Nic nie pulsowało, nic nie oddychało, jakby wszechświat spał, czekając na potężną siłę, która go obudzi. I wtedy z serca tej pustki coś zaczęło się poruszać. Nie był to dźwięk, nie było to światło, lecz obecność. Energia tak stara jak sam chaos, tak rozległa jak wieczność. To był Rod, esencja stworzenia, boska iskra, która wyłoniła się z nicości. On nie został stworzony, nie miał początku ani końca, po prostu był. Rod był samą siłą życia, wolą, która przemieniła pustkę w wszechświat pełen możliwości. Jednym tylko zamysłem Rod zaczął kształtować chaos. Nie potrzebował narzędzi, słów ani gestów, sama jego wola wystarczyła. Tchnieniem swojej intencji oddzielił to, co ciężkie i gęste, od tego, co lekkie i eteryczne. Tak powstała ziemia, twarda i stała, oraz niebo, rozległe i nieskończone. Pomiędzy nimi stworzył powietrze, które wypełniło przestrzeń ruchem i życiem. Spojrzał na swoje dzieło i uznał je za dobre, ale jeszcze niekompletne. Rod stworzył wody, rzeki i morza oraz góry, które wznosiły się ku niebu z majestatem. Uformował głębokie doliny i nieskończone równiny, gdzie życie mogło zakwitnąć, ale wiedział, że świat fizyczny, choć piękny, nie wystarczy. Potrzebny był cel, porządek, plan, który poprowadzi wszystko, co stworzył. Wtedy Rod stworzył świat rzeczywisty, krainę, którą kiedyś mieli zamieszkać ludzie. Nazwał ją Jawią, światem żywych, gdzie światło słońca miało świecić na ziemię, a gwiazdy oświetlać noc. Jawi miała stać się sceną wielkiej historii ludzkości, gdzie los każdego człowieka zostanie zapisany. Ale Rod wiedział, że aby zachować równowagę, musiał stworzyć również inne światy. Tak powstał Praw, świat bogów, miejsce doskonałego porządku, gdzie panowała sprawiedliwość i prawda. I wreszcie Naw, kraina zmarłych, mroczne i tajemnicze miejsce, gdzie dusze miały odpoczywać po życiu w Jawi.
Rod stał się teraz nie tylko stwórcą, ale i strażnikiem. Czuwał nad swoimi światami, pilnując, by każda część wszechświata działała w harmonii. Był niewidzialną nicią łączącą wszystko, siłą, która utrzymywała niebo wysoko, ziemię stabilną, a wody w ruchu. I tak z pierwotnej pustki Rod wstąpił jako Bóg stworzenia. Architekt wszechświata, tkacz przeznaczenia. Nie tylko stworzył świat, nadał mu sens, cel i porządek. Jego obecność czuć w każdym promieniu słońca, w każdym powiewie wiatru, w każdym ludzkim sercu. Rod był początkiem wszystkiego, iskrą, która tchnęła życie w wszechświat. Stworzenie pierwszych bogów i kosmicznego porządku. Gdy świat fizyczny został stworzony, a jawia, praw i naw ustanowione, Rod wiedział, że nie może samodzielnie rządzić tak ogromnym wszechświatem. Potrzebował pomocników, boskich istot, które pomogłyby mu utrzymać porządek i harmonię. I tak, z nieskończoną mądrością, Rod powołał do życia pierwszych bogów. Pierwszym z nich był Swaróg, bóg ognia niebiańskiego i kowalstwa. Swaróg był majestatyczną postacią, o oczach rozżarzonych jak węgiel i głosie grzmiącym jak burza. Rod powierzył mu zadanie stworzenia słońca, źródła światła i ciepła dla jawi. Swaróg wykuł je na swojej boskiej kowadłowej, używając wiecznych płomieni, które kontrolował. Gdy słońce zostało umieszczone na niebie, jego światło po raz pierwszy zalało świat, dając życie i energię wszystkiemu. Rod wiedział jednak, że świat potrzebuje więcej niż tylko światła i ciepła. Potrzebuje miłości, płodności i więzi. Stworzył więc Ładę, boginię miłości, piękna i urodzaju. Łada była olśniewająca jak poranne słońce, o złotych włosach i uśmiechu, który koił nawet najbardziej niespokojne dusze. Przyniosła ze sobą wiosnę, sprawiając, że zakwitły pierwsze kwiaty i ucząc żywe istoty jedności w miłości. Rod powołał także Welesa, boga podziemia, magii i tajemnic. Weles był tajemniczą postacią, o oczach głębokich jak otchłań i głosie pełnym szeptów. Otrzymał władzę nad Nawią, światem zmarłych, gdzie dusze miały znaleźć spoczynek. Weles został strażnikiem sekretów wszechświata, znającym ukryte ścieżki między światami i dbającym o równowagę między życiem a śmiercią. Wspólnie bogowie ci stanowili fundament kosmicznego porządku. Swaróg rządził niebem i ogniem, Łada opiekowała się ziemią i miłością, Weles strzegł podziemi i wiedzy ukrytej. Rod pozostał ponad nimi jako najwyższy stwórca i strażnik wszystkiego. Ustanowił prawa rządzące wszechświatem i pilnował, by każdy Bóg wypełniał swoją rolę bez ingerencji w domeny innych. Ale Rod wiedział, że sam porządek to za mało. Stworzył więc rodzanice, trzy boginie losu. To one tkały nici życia każdego człowieka, decydując o narodzinach, ścieżkach i śmierci. Pracowały w ciszy według woli Roda, pilnując, by każdy los był spełniony zgodnie z planem kosmicznym. Z czasem pojawili się też inni bogowie. Perun, bóg burzy i wojny, obrońca jawi przed zagrożeniami. Mokosz, bogini ziemi i plonów, zapewniająca urodzaj. Daćbóg, bóg słońca i dobrobytu, niosący nadzieję.
Tak ustanowiony został porządek wszechświata. Każdy Bóg, każda siła i każdy żywioł miały swoje miejsce i cel. Rod spoglądał ze swego tronu na najwyższych niebiosach, zadowolony ze swojego dzieła. Wiedział jednak, że nawet najdoskonalszy plan może napotkać zakłócenia. Tkanie ludzkiego przeznaczenia. Podczas gdy bogowie panowali nad swoimi domenami, a wszechświat podążał ustalonym torem, Rod, najwyższy stwórca, zwrócił swoją uwagę ku zadaniu jeszcze delikatniejszemu i ważniejszemu – przeznaczeniu ludzi. Wiedział, że choć ludzie są kruchej natury i śmiertelni, to właśnie oni są kluczem do równowagi świata. Byli jedynymi, którzy potrafili wybierać, kochać, marzyć, a czasem nawet kwestionować prawa samego kosmosu. Aby jednak nie dopuścić do chaosu w jawi, świecie żywych, Rod musiał stworzyć system, który poprowadzi ludzi, nie odbierając im wolnej woli. Wtedy właśnie powołał do życia rodzanice, trzy boginie losu. Były to istoty tajemnicze, tak stare jak sam czas, zamieszkujące przestrzeń pomiędzy prawem, jawią i nawią. Tam, w ciszy i skupieniu tkały nici przeznaczenia każdego człowieka. Pierwsza z rodzanic nosiła imię Urt, najstarsza i najmądrzejsza. Symbolizowała przeszłość, wszystko to, co już się wydarzyło i czego nie da się zmienić. Urt wybierała nić, która miała symbolizować ludzkie życie. Określała pochodzenie, rodzinę i okoliczności narodzin. To ona wiązała pierwszy supeł w boskim warsztacie losu, rozpoczynając podróż każdej duszy. Drugą była Verdandi, strażniczka teraźniejszości. Była aktywną tkaczką, tą, która wprawiała krosno w ruch, dodając nowe nici i kolory w miarę rozwoju życia człowieka. Verdandi uosabiała wybory, ścieżki, które się otwierały i zamykały, momenty decydujące o charakterze i przyszłości każdej osoby. Była najbardziej dynamiczna z trójki, czujna na to, co działo się w jawi. Trzecią i ostatnią była Skuld, najmłodsza i najbardziej zagadkowa. Reprezentowała przyszłość, ostateczne przeznaczenie każdego człowieka. Skuld odpowiadała za przecięcie nici życia w odpowiednim momencie, wyznaczając koniec ziemskiej wędrówki i początek przejścia do Nawi, świata zmarłych. Jej dotyk był precyzyjny i nieuchronny, ale niósł też nostalgię. Wiedziała bowiem, że każdy koniec jest też początkiem czegoś nowego. Razem rodzanice pracowały w harmonii, kierując się wolą Roda. Nie były tylko tkaczkami, były strażniczkami równowagi. Każda nić, którą tkały, symbolizowała życie, a każde życie było nieodłączną częścią wielkiego kosmicznego gobelinu. Rod przyglądał się ich pracy z uwagą, upewniając się, że żadna nić nie zostanie zignorowana ani przerwana przedwcześnie. Jednak ludzkie przeznaczenie nie było czymś sztywnym i niezmiennym. Rod w swojej mądrości pozwolił ludziom zachować wolną wolę. Mogli wybierać swoje ścieżki, podejmować decyzje, które zmieniały bieg ich życia. Rodzanice więc nie tylko tkały los, ale i dostosowywały nici do ludzkich wyborów. Jakby warsztat losu był dziełem w ciągłej ewolucji, gdzie każda myśl, każde działanie, każda emocja zostawiała swój ślad.
Istniały jednak granice tego, co ludzie mogli zmienić. Moment narodzin i śmierci były święte i niepodważalne, ustalone przez rodzanice zgodnie z planem Roda. Te punkty były filarami przeznaczenia, gwarantującymi kosmiczną równowagę. I tak los człowieka stał się subtelnym tańcem między wolną wolą a boskim porządkiem. Rod i rodzanice dbali o to, by nawet pośród chaosu ludzkich decyzji wszechświat działał jako harmonijna całość. Każde życie, krótkie czy długie, miało swoje znaczenie i miejsce w wielkim planie. Ale jak się przekonasz, nie wszyscy godzą się ze swoim losem. Niektórzy ludzie próbują go oszukać, uciec od swoich nici, a czasem nawet bogowie wtrącają się w ludzkie przeznaczenie, wywołując konflikty, które mogą zachwiać równowagą wszechświata. Ale to, drogi widzu, historia na następny rozdział. Ofiara Roda i przekazanie władzy. Kiedy wszechświat został stworzony, bogowie osiedli w swoich domenach, a ludzkie losy tkały rodzanice. Rod poczuł, że jego misja jako stwórcy dobiega końca. Nadał formę chaosowi, ustanowił porządek kosmiczny i zapewnił cel każdej części świata. Ale wiedział też, żeby wszechświat mógł nadal się rozwijać, nie może pozostać jego najwyższym władcą. Nadszedł czas, by się wycofać i pozwolić bogom oraz ludziom przejąć odpowiedzialność. I tak Rod podjął decyzję, która na zawsze zmieniła bieg mitologii słowiańskiej. Postanowił się poświęcić. Nie poprzez śmierć, lecz poprzez rezygnację ze swojej fizycznej formy i bezpośredniego panowania. Wiedział, żeby świat mógł wzrastać, musi stać się niewidzialną siłą. Obecnością, która obserwuje i prowadzi, ale nie ingeruje bezpośrednio. Zanim odszedł, Rod wezwał głównych bogów do swojego niebiańskiego sanktuarium. Miejsca poza czasem i przestrzenią, dostępnego tylko dla najpotężniejszych. Tam zgromadził Swaroga, Ładę, Welesa i innych bogów, ogłaszając swoją decyzję. Swarogu, rzekł Rod, a jego głos niósł się jak pierwotny wiatr. Przekazuję ci władzę nad niebem i ogniem. Będziesz strażnikiem światła i twórcą przyszłości. Swaróg skłonił się z szacunkiem, przyjmując odpowiedzialność z powagą. Łado, kontynuował, tobie powierzam miłość, płodność i więź między istotami. Będziesz siłą, która łączy serca i sprawia, że życie rozkwita. Łada uśmiechnęła się. Jej twarz rozświetliła się wdzięcznością i determinacją. Welesie, zwrócił się do Boga podziemi, tobie oddaję sekrety ukrytego świata, magię i równowagę między życiem a śmiercią. Będziesz strażnikiem dusz i panem tajemnic. Weles skinął głową, jego oczy błyszczały obietnicą ochrony kosmicznych sekretów. Rod rozdzielił także mniejsze moce między pozostałych bogów. Perun otrzymał władzę nad gromem i wojną, Mokosz nad ziemią i plonami, a Dać Bóg nad słońcem i dobrobytem. Każdy Bóg miał swoje miejsce i obowiązki, ale wszyscy wiedzieli, że tylko razem utrzymają równowagę świata. Gdy bogowie byli gotowi, Rod uczynił ostatni krok. Rozpuścił swoją formę fizyczną, przemieniając się w czystą, niewidzialną energię, która przenika cały wszechświat.
Nie był już obecny jako bóstwo, które można było zobaczyć, lecz jako siła obecna we wszystkim, w ziarnie piasku i w najodleglejszej gwieździe. Rod stał się tchnieniem życia, wiatrem szeleszczącym wśród zbóż, światłem prowadzącym zagubionych podróżników. Był równowagą między stworzeniem a zniszczeniem, siłą, która czuwała nad harmonią. Choć ludzie i bogowie nie zawsze go dostrzegali, Rod był tam zawsze, obserwując, inspirując, podtrzymując bieg losu. Jego ofiara nie oznaczała opuszczenia świata. W chwilach wielkiej potrzeby, gdy równowaga kosmosu była zagrożona, jego obecność dawała się odczuć. Szeptał do bogów w momentach kryzysu, inspirował ludzi do mądrych wyborów i pilnował, by rodzanice nie przestały tkać nici przeznaczenia z precyzją i troską. I tak Rod, Bóg stworzenia, stał się legendą, niewidzialną siłą, którą czuło się w duszy, lecz rzadko rozumiało. Jego poświęcenie było największym aktem miłości i mądrości, darem dla wszechświata, który tak bardzo ukochał. Ale jak zobaczysz, nawet bez Roda na tronie, świat nadal ewoluował, a nowe opowieści rodziły się, pełne wyzwań, konfliktów i zwycięstw. To podróż, która dopiero się zaczyna. Dziedzictwo Roda i wieczna czujność. Nawet po swoim poświęceniu i przemianie w niewidzialną siłę, Rod nadal był czczony jako stwórca wszystkiego. Jego dziedzictwo nie było tylko odległym wspomnieniem, lecz żywą obecnością, która przenikała każdy zakątek wszechświata. Ludzie, kierując się intuicyjną mądrością, wiedzieli, że Rod nadal tam jest. Obserwuje, prowadzi i chroni. Oddawali mu cześć w rytuałach i obrzędach, wznosili ołtarze ku jego czci i składali symboliczne dary – ziarno, kwiaty i czystą wodę. Rod stał się symbolem stworzenia i równowagi. Wzywano go w chwilach trudnych, gdy plony zawodziły, gdy burze zagrażały wioskom lub gdy rodziny potrzebowały ochrony. Wierzono, że wołając Roda, szeptał on rady do uszu bogów, którzy wtedy interweniowali w imieniu ludzi. Był niewidzialnym łącznikiem między ludźmi a boskością, mostem, który łączył jawie świat żywych z prawiem, światem bogów. Ale dziedzictwo Roda nie ograniczało się jedynie do rytuałów i modlitw. Był obecny w samej naturze. Gdy wiatr łagodnie poruszał łany pszenicy, mówiono, że to Rod głaszcze ziemię. Gdy słońce wschodziło na horyzoncie, przynosząc ciepło po zimnej nocy, widziano w tym znak, że Rod nadal czuwa nad światem. Nawet cykl pór roku ze swoją wieczną odnową Somea postrzegano jako przejaw jego woli. Bogowie również odczuwali obecność Roda. Choć nie ingerował bezpośrednio w ich domeny, jego wpływ był odczuwalny w kluczowych chwilach. Gdy Swaróg kuł nowe gwiazdy na niebie, czuł, że Rod obserwuje, upewniając się, że każda z nich zabłyśnie we właściwym miejscu.
Gdy Łada rozsiewała miłość i płodność po świecie, odczuwała cichą aprobatę Roda. Nawet Weles w swoim mrocznym królestwie wiedział, że Rod jest obecny, dbając o to, by równowaga między życiem a śmiercią została zachowana. Rodzanice, boginie przeznaczenia, były z nim być może związane najbardziej. Nadal tkały nici ludzkiego losu, trzymając się zasad, które Rod ustalił. Ale nawet w ich misternym dziele wiedziały, że Rod czuwa, by żadna nić nie została zerwana przed czasem i by każde życie wypełniło swoje miejsce w wielkim kosmicznym gobelinie. Rod stał się też źródłem inspiracji dla ludzi. Jego historia opowiadana była w pieśniach i poematach, przekazywana z pokolenia na pokolenie. Był najwyższym przykładem mądrości, poświęcenia i miłości do świata, który stworzył. Ludzie widzieli w nim wzór do naśladowania, kogoś, kto przedkładał dobro ogółu nad własne potrzeby. Jednak dziedzictwo Roda to nie tylko przeszłość. Nadal kształtował przyszłość, choć niewidzialny był siłą utrzymującą wszechświat w ruchu. Gwarantem, że słońce wciąż wschodzi, pory roku następują po sobie, a ludzie mogą rosnąć, uczyć się i rozwijać. Był strażnikiem ludzkiego losu, tym, który zapewniał, że nawet pośród chaosu zawsze istnieje nić nadziei. I tak Rod pozostał jako wieczna obecność. Siła, którą wszyscy czują, ale niewielu potrafi naprawdę zrozumieć. Jego poświęcenie i cicha czujność są gwarancją, że wszechświat będzie trwał w harmonii i równowadze przez całą wieczność. Ale jak zobaczysz, świat wciąż skrywa wiele tajemnic i wyzwań. Nawet z Rodem obserwującym z oddali, bogowie i ludzie nadal stają w obliczu prób, które wystawiają na próbę ich odwagę, mądrość i wiarę. To, drogi widzu, historia, która wciąż się pisze. Jeśli podoba Ci się ta podróż przez mitologię słowiańską, nie zapomnij zasubskrybować kanału i kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego rozdziału tej epickiej sagi. I tak kończymy naszą podróż przez historię Roda, Boga stworzenia, pierwotnego strażnika ludzkiego przeznaczenia. Jego opowieść uczy nas, jak ważna jest równowaga, porządek i szacunek dla niewidzialnych sił, które kształtują nasze życie. Jeśli ta narracja Cię poruszyła i chcesz odkrywać więcej fascynujących mitów, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Do zobaczenia w kolejnej mitologicznej przygodzie.